Straciłem 500 zł grając na anarchii.gg. Pokażę ci, jak przez moją głupią decyzję straciłem ogrom, ale to ogrom pieniędzy. Oglądałem do końca, żeby nie popełnić mojego błędu i żeby zobaczyć, czy wyszedłem z tego z jakimkolwiek zyskiem. Tutaj wygrany z ostatniego odcinka, a jeśli ty również chcesz zgarnąć anarchiczne itemki, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję oraz w komentarzu swój nick oraz w jak ostatnim odcinku dopisz magiczne słowo, które znajduje się gdzieś w odcinku. A kontaktować się będę przez Discorda, więc również tam warto być. Psst, link w opisie. A ja już nie przedłużam i miłego oglądania. Tak jak mówiłem, powaliło mnie, znaczy powaliło mnie, wiem, że to niby strata pieniędzy, dużo osób mi to gadało, naprawdę bardzo, a to bardzo dużo osób mówiło, ale ja tak stwierdziłem, że aki, nie podsłucham się i stwierdziłem, że zaczarujemy sobie dzisiaj mieczyki za około w okolicach 500 zaczarowań. Wiem, że pewnie gdybym je sprzedał, to by było kilkaset tysięcy miałbym za to i pewnie bym o wiele więcej zarobił niż na tych czarowaniach, bo każdy mi gadał dosłownie, nie opłaca się, ja zmarnowałem 2000 zaczarowań i największe jaki to był 42%. Ja mówię, a pies, spróbujemy. Przede wszystkim zajmiemy się od takich dwóch rzeczy, czyli zaczarujemy sobie króliczy miecz oraz zaczarujemy sobie marchewkowy miecz. Dlaczego? Ponieważ są eventowe przedmioty i będę na pewno je miał długo, dlatego chciałbym, żebym miał jakieś dodatkowe procenty, ale dodatkowo poenchantujemy sobie też anarchiczne mieczyki, tam nie wiem ile ich mam, chyba z 9, bo pozostałe tam mają tam powyżej 38%, więc je zostawiam. Więc enchantujemy sobie te itemki. Mam też smoczy miecz, ale ten smoczy miecz ma 38 czy tam 9%, więc go zostawię w spokoju, raczej więcej niż 39 będzie ciężko wydropić. Więc dobra, pierwszy raz ogólnie będę jakby czarował, jeśli tak to można nazwać, więc spróbujemy. No celuję chociaż, że chociaż jakieś powyżej 40%, chociaż jedno wyleci, bo jak nie, to naprawdę widzowie będzie troszeczkę kiepsko. No ogólnie teraz myślę, nie dobra, ale sobie wezmę tak czy siak na te miecze, bo ogólnie ten miecz króliczy sam sobie jest obecnie teraz coraz wyżej, cena leci, więc jakby mi dropnął jakieś fajne procenty, to pewnie bym go sprzedał i po prostu kupił sobie bez procentów. Dobra, to co, chyba możemy lecieć, czekajcie. Wybierz przedmiot, dobra, czyli ja chcę ten przedmiot i czarujemy, widzowie, musi dać czapeczkę w górę, to wypada plus 50%, tak naprawdę, jakby wypadło plus 50% na nim, 20%, jakby wypadło, powiem tak, powyżej 30% raczej zostawimy. Ogólnie możecie mi dać znać, ile to około jest 500 tysięcy zaczarowań, w sensie ile kwoty, jakby ile dostałbym za to pieniędzy, gdybym faktycznie sprzedał to na rynku, bo jestem sam ciekaw. Nie wiem, czy mnie dupa nie zaboli, ale tak czy siak napiszcie, widzowie, najwyżej będzie mnie bolała bardzo długo. Zbierałem te zaczarowania, bo nie kupiłem ani żadnych z rynku, tak naprawdę zbierałem od widzów, zbierałem z kitów i zajęło mi to, osie panie, od lutego, no około 3 miesięcy tak naprawdę. Więc no ani grosza tak naprawdę nie wydałem, całe szczęście, nie tak jak inni kupowali na przykład po 1000 tego. Ale dobra, ogólnie pokażemy wam, jak będą jakieś lepsze takie fragmenty, no bo nie wiadomo, nie będziemy teraz 50, jakby 500 zaczarowań wam pokazywać, więc dobra, zobaczymy, czy będą jakieś takie chociaż ciut, ciut lepsze. No powyżej 30 widzowie minimum, powyżej 30 to będę się zastanawiał, czy faktycznie nie zostawiać, bo no na razie no to 20 ileś, no to tak troszeczkę Ciekawe, jaki jest procent na 50 powyżej, jest jakby naprawdę 50, obstawiam, że jakby leciała powyżej 50 na takim mieczu, to by był chyba jedyny taki miecz na całym serwerze. W sensie króliczy miecz na 50, ogólnie samych sobie miecz takich mało anarchicznych jest, to dopiero króliczy miecz. Zobaczymy w ogóle, czy marchewkę mogę tak ulepszyć, bo w sumie nie widziałem jeszcze, żeby ktoś na marchewkowym mieczu miał. Jezu, widzowie, no ogólnie zmarnowaliśmy już... Ile, widzowie, zmarnowaliśmy już stack? No widzowie, zmarnowaliśmy już stack chyba. A nie było żadnego jeszcze powyżej 30, widzowie. No to nie wiem, jakim cudem ktoś na przykład tam 56 wydropi. To naprawdę trzeba mieć farta, nie wiem czy farta, czy po prostu aż tyle zaczarowań wydać. Bo pewnie jakbyś wydał 10 tysięcy zaczarowań, to pewnie jakieś by wydropiły lepsze. No nie, widzowie, proszę, no kurczę, naprawdę? Nic? Jak to jest, widzowie, jaka losowość jest tutaj na tych zaczarowań? Czy to jest jakaś określona losowość? No nie, obecnie na razie ile było na maksymalnie to 28 z tego co widziałem. No ja, 10, 18, aż mnie ręka zabolała. Widzowie, za chwilę dwa staki zaczarowań zlecą, naprawdę. Mogą się jednak posłuchać i widzowie nie czarować tego. No przecież jakie to, widzowie, jest kamidło. Wydaje po prostu, że te zaczarowania kiedyś łatwiej wchodziły po prostu, dlatego te miecze ludzie mają po 56%, bo teraz ja jeszcze nie miałem powyżej 30 nawet, nie wspomnę w ogóle o 40 nawet. I myślałem, że 35% to jest mało ogólnie na mieczu, jak ja tak patrzę, ile trzeba, kurde, wydać zaczarowań, żeby wypadł jakiś w ogóle 35. Ja, to 35 powinien kosztować diabła. No widzowie, co to jest? Widzowie, <clears throat> pierdzielnijcie czapeczkę w górę, bo naprawdę, widzowie, bieda. 28% tam było, 24, 6. Jezus, nie no widzowie, powoli ja naprawdę... O! 31 dodatkowych obrażeń i szczerze, szczerze, ja to na razie, widzowie, zostawiam, bo wywaliłem 2,5 staka zaczarowań i obecnie to jest jedyne, które mi się poświeciło na żółto, więc szczerze, obecnie biorę się za marchewkowy miecz. Nie, nie mogę go. No właśnie, coś mi tak świtało, że nie mogę marchewkowego miecza. Kurde, no kusi ten króliczy miecz, widzowie, dać na więcej, no kusi. Ale czy on mi wypadnie? No może być średnio, widzowie, może być średnio, szczerze. Jak, widzowie, myślicie, kusi? No nie odpowiedzi mi teraz, to jest najgorsze. Dobra, widzowie, wywalony, próbujemy, widzowie, próbujemy. Najwyżej, widzowie, zrobiłem najgorszy błąd na świecie, no ale kurde, wydaje mi się, że 30, gdyby to było 36, 37, ale no kurczę, 31% uważam, że obecnie to jest mało, no. Jak ja widzę, że anarchiczny miecz kosztuje na przykład 12 tysięcy, a 35% kosztuje 20 tysięcy, no to hello, to jest tak naprawdę no mało co daje. Kurde, no kurde, gdyby było chociaż powiedzieć 40, to naprawdę ten mieczyk byłby maśniutki, pewnie 30%, no kurde, dalej mało, naprawdę dalej mało. No za chwilę za tego zakończy, że tylko na jednym mieczu wydam te 500 to zaczarować. No nie, widzowie, przykro mi będzie naprawdę. Ja myślałem, że na tym zarobię w luj pieniędzy, bo wiecie, o dobra, po miecze sobie anarchiczne poczaruję, posprzedaję. Jaka padaka, widzowie. Nie no dobra, jak ja widzę, jak to marnie idzie, to naprawdę za chwilę, jakby wypadnie jakaś powyżej 30, to widzowie tego, to powyżej 30 to na Zostawiam już, bo ja widzę, że tutaj się nie mam co w ogóle łudzić na jakieś większe procenty. Aż mnie ręka boli. Ja, widzowie, jesteśmy już tak naprawdę za połową dawno. Nie no dobra, zmieniamy H, widzowie, bo to H możliwe, że nie oddaje. Idziemy na H6. Jak mało nam zostało zaczarowań, widzowie. Popłaczę się zaraz. 16, 28, 12, 13. Mam nadzieję, że to nie jest tak, że na eventowych przedmiotach trudniej jest dropić. W sensie mam nadzieję, że jakby taka sama szansa jest na jakby na normalnym anarchicznym mieczu, i taka sama szansa jest na eventowych mieczach, tak mam nadzieję. To jak ktoś mi napisze w komentarzu, że na prostu na eventowych przedmiotach one w ogóle nie wchodzą, no to się, widzowie, nie powiem co. Nie no widzowie, przecież to jest, widzowie, naprawdę nie opłaca się tych zaczarowań. Ja teraz widzę, że totalnie się ich nie opłaca. Że to lepiej po prostu sprzedać. Ja bym spokojnie miał za to pewnie z 200-300 tysięcy, co widzowie? Nie, dobra, pierdzielę to. Zostałem te 30%, bo naprawdę... Dobra, niech będzie 30%, widzowie. Chociażby. Ja lecę po jakiś anarchiczny miecz i zostało nam 30, półtorej staka zaczarowań tylko. Oh my gosh, widzowie, naprawdę. Tak jak widzicie, mam 40%, 36, 34. Wiem, widzowie, że ja mogę stracić, ja doskonale o tym wiem i ja pewnie to stracę i będę pluł sobie w brodę, no ale widzowie, co lepszego, widzowie, mnie czeka? Co, powiem tak, co gorszego mnie czeka? Co to jest 30%, widzowie, na tym króliczym mieczu? No nic. Naprawdę, widzowie, no po prostu wierzę w swoje szczęście, którego mam bardzo, a to bardzo mało w Minecrafcie, że o, 33%. Ale dobra, 33% to jeszcze nie jest aż tyle. Gdyby to było 38, 39, to pewnie bym już nie robił. Ale dobra, widzowie, najgorzej jak ja zostanę, widzowie, z tym samym mieczem, co widzowie miałem tak naprawdę. Ja nie, dobra, widzowie, nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji, proszę, widzowie. Jak ja, widzowie, zostanę z takim samym mieczem, jaki miałem przed odcinkiem, dodatkowo wrażenie 30, kurde, to jest mało, widzowie, ale coraz, widzowie, częściej, czym widzowie więcej losujemy, tym coraz częściej wylatują nam powyżej 30. No ale dobra, już mamy 37. O, ho, ho. Dobra. Mówiłem, że się opłaci. No nie, nie gadam, że się opłaci, mówiłem, że stracę. Dobra, 39% zostawiam. Na pewno, widzowie, 39% na pewno już tego nie tykam. To jest, widzowie, to jest naprawdę, ale to naprawdę, widzowie, dobra, dobra sumka. Tak ja uważam. Czekajcie, zobaczymy, widzowie, ile kosztuje najtańszy taki, widzowie. Ten ma 26%. Otrucie przeciwnika. O, macie, widzowie, 39%. Króliczy miecz obecnie kosztuje 300 tysięcy. Ja kupiłem, widzowie, najtańszy mieczyk kosztuje 160 tysięcy, więc tak naprawdę na samym króliczym mieczu, jakby nie patrząc, a nie, to 38 tysięcy, no to troszeczkę zakłamane, no ale dobra, 200 tysięcy pewnie bym za to spokojnie wyciągnął, ja kupiłem za 150, więc 50 tysięcy tak naprawdę mógłbym być do przodu. Odejmując od tamtego rachunku, no tak naprawdę, a magiczne słowo na ten odcineczek to będzie odłamek, więc piszcie odłamek w komentarzu dodatkowo.
46% spoczko, nie tak złe. I sobie zaenchantujemy, widzowie, jeszcze drugi, znaczy zaczarujemy ten. Ej, czym kurde bliżej końca, tym tak naprawdę te dropy wypadają nam coraz tak naprawdę lepsze. Proszę jeszcze jakieś zaczarowanko tutaj fajne. I widzowie będę happy, proszę, no. I ostatnie 6%. No nie, ten nie oddał. Ale dobra, imo jestem zadowolony pod tym względem, że faktycznie na króliczym mieczu wypadło mi 39%. Wiadomo, nie jest jakoś to gigantycznie, ale też no nie jest jakoś mało. No 39% jest tak już okej, mi się wydaje, dobicie się. No i tutaj na Archicie 46 takie dodatkowe tak naprawdę, żeby sobie tam 10 tysięcy zarobić. I tak czy siak, widzowie, jestem w plecy, myślę gdzieś około 180, 170 plecy, ale to już tak nie boli jak 250 tysięcy, więc może nawet więcej, jak poczekam z tym mieczem z króliczym, bo dopiero co po event się skończył, to myślę, że taki mieczyk 39% spokojnie po 250 wychodził, więc liczę, że naprawdę ta moja... Jestem za linią! Ale bym, widzowie, stracił te itemy, to chyba bym się widzowie popłakał, naprawdę, podwójnie chyba. Wtedy bym na pewno stracił dużo pieniędzy, wtedy bym stracił już około pewnie z 600 tysięcy. Dobra, ja dziękuję za tego oglądanie. Ciekawe, czy ktoś strzelił, widzowie, jaki procent tak naprawdę uda mi się największy zaczarować. Ale no, więc ja tak naprawdę co? Wam dziękuję za oglądanie, napiszcie, jaki wy na przykład mieliście największy procent. No i co? Trzymajcie się, siemano.